Cześć kociaki, witam Was na moim kanale, a dzisiaj chcę Wam pokazać moje perfekcyjne przygotowanie do szkoły. Najpierw, a tutaj Honia mi towarzyszy. Moja Honi dupka. Zrzuca kamienie. Na pierwszy ogień taki plecak, dziesięć na dziesięć. Jest piękny. Dorwałam go w Kauflandzie. Takie mydełko. No, tak dziewięć na dziesięć nie jest najładniejsze. Bardzo dobre, bardzo potrzebne do szkoły. Taki bidon osiem na dziesięć. Piękny, zdejmujemy jeszcze metkę. Metka to najgorszy wróg dobrej zabawy. Tak osiem na dziesięć go ocenia. Dalej dajemy blok techniczny z koteczkiem. Tak daję go pięć na dziesięć. Blok, blok rysunkowy też z kotkami. Też tak samo pięć na dziesięć. Zeszyt do angielskiego, patrzcie. Polizane, zaklepane. Śmieszny. Tak daję go, no dobra, dziesięć na dziesięć. Taki zeszyt. Tak dziesięć na dziesięć i spójrzcie na to. Plecak i zeszyt takie same. Cute. Kamienie zrzuca? Nadal. O, przyszła tutaj nasza dama. Chyba nie chce, żebym szła do szkoły. Tutaj jest taka teczka. A spójrzcie, mam matching z zeszytem, tak jak plecak. To wszystko razem, te, te dwa oceniam dziesięć na dziesięć. Honisia mnie jakoś dotyka. Zeszyt do dyktant ładny, ale tak pięć na dziesięć. Jest do polskiego, ale nie ja wiem. Tutaj taka pieczątka z Kuromi. Tak, tak z dwa na dziesięć nie jest za bardzo potrzebna, ale jest ładna. Te, takie chusteczki mokre. Dobra, przydatne, ale tak trzy, trzy na dziesięć. Suche też trzy na dziesięć, tak samo. Kalendarz szkolny bardzo potrzebny. Mogę sobie zapisywać wszystkie tutaj daty, urodzin. Ale jeszcze nic nie mam zapisanego. dziesięć na dziesięć. Dobra, tutaj mamy teraz piórnik. Takie coś, takie karteczki do zaznaczania prac domowych dziesięć na dziesięć. Długopis taki z kotkami dziesięć na dziesięć. Taki ołówek dwa na dziesięć, zwykły ołówek. No to też dwa na dziesięć, taki długopis niezmywalny. Korektor z kociakiem dziesięć na dziesięć. Jest słodki, cute, taśny. Dorwałam go w Kauflandzie. Temperówka zwykła jeden na dziesięć. A to tam gryzie.
Kable. <laughs> Honoratka moja honia. Tutaj taka gumka, bardzo ładna, ale tak z mogę to ocenić jeden na dziesięć. Taki klej dziesięć na dziesięć. Nie da się go otworzyć. A! Taki. Wkładamy z powrotem. Takie nożyczki. Tekst dwa na dziesięć. Linijka dziesięć na dziesięć. Taki ołówek. Damy dziewięć na dziesięć. Szukałam go wszędzie. Dobra, teraz dajemy takie zakreślacze z Hello Kitty. Są piękne, dziesięć na dziesięć. Taki długopis sama ręcznie go robiłam. Tak z dziewięć na dziesięć nie jest idealny. Miałam taki z kotkiem, nie wiem gdzie jest. O, teraz są kredki. Tak, bardzo przydatne. dziesięć na dziesięć. Markery tak dziewięć na dziesięć nie są tak przydatne. Gumka do ścierania też dziesięć na dziesięć jest piękna. Taka saszeta. Tam jest przejazd? Nie ma. No, ona jest mi potrzebna. dziesięć na dziesięć. Dobra, dziewięć. dziewięć na dziesięć. Taki, taki klej dziesięć na dziesięć. Taki lunchbox. No, tak dziesięć na dziesięć jest bardzo mi potrzebny do szkoły. Piękny. Otwieram go i wam pokażę środek. Nie ma żadnych przegródek, ale no, jest ok. dziesięć na dziesięć. Taki worek do W F-u. Taki z pięć na dziesięć. Ładny, ale nie jest taki idealny. Jeśli wam się dzisiaj podobał film, zostawcie kciuka do góry, suba i wtedy będzie więcej takich filmów. Mam nadzieję, że będziecie mieć udanej szkoły i do następnego odcinka. Bye!